Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani duchowi pielgrzymi, w kolejnym dniu naszego wspólnego pielgrzymowania duchowego do tronu Bożego Miłosierdzia. Pielgrzymujemy razem z kardynałem Wyszyńskim. To On wyznacza nam drogę świętości. To On prowadzi nas do Jezusa Miłosiernego. To On pokazuje nam, jak mamy żyć. Odkryliśmy Jego miłość do Eucharystii i to, co jest największym owocem życia eucharystycznego, miłość do drugiego człowieka. Dziś, w tym trzecim dniu naszego pielgrzymowania, chcemy poprzez to rozważanie w sposób bardzo nieudolny wejść w jedną z największych tajemnic wiary kardynała Wyszyńskiego, a mianowicie w jego relację z Maryją. I pewnie nie da się tej relacji zamknąć w krótkiej konferencji, bo przecież to był człowiek, który wszystko postawił na Maryję. <clears throat> Swoją drogą zauważcie, że wielcy ludzie Kościoła to po prostu ludzie Maryi. To ludzie, którzy odkryli, że to właśnie ona jest najlepszą drogą do Boga. Być z Maryją to znaczy mieć pewność drogi, pewność życia i pewność spotkania Jezusa. I nie ma w tym żadnego sentymentalizmu. Zobaczcie, Jezus apostołom poświęcił zaledwie 3 lata swojego ziemskiego życia. Jej 30. Kto więc najbardziej z ludzi przesiąkł świętością samego Boga? Maryja. I z nią związał się także kardynał Wyszyński. Od pierwszych chwil swojego kapłańskiego życia. Znowuż duchowo udajemy się do katedry we Włocławku, <clears throat> w której przyszły prymas przyjął święcenia kapłańskie. Wspomina tak. Gdy miano mi udzielić święceń, zastanawiano się, gdzie one mają być. W prezbiterium katedry czy w kaplicy prywatnej biskupa. Zdecydowano, że w kaplicy Matki Bożej w katedrze włocławskiej. Byłem wdzięczny ludziom, którzy podjęli tę decyzję za taki właśnie wybór.
To mi dodawało otuchy. Skoro wyświęcono mnie na oczach matki, która patrzyła na mękę swojego syna na Kalwarii, to już ona zatroszczy się, aby reszta była zgodna z planem Bożym. Piękne słowa, piękne świadectwo. Wyświęcono mnie na oczach matki. Te słowa stają się hasłem dzisiejszego dnia, bo człowiek powinien sobie uświadomić, jak ważna jest relacja z Maryją. Jak ważna jest ona dla każdego chrześcijanina, dla mnie, dla ciebie. Jakże często o tej relacji zapominamy. I dodaje kardynał Wyszyński: z pierwszą mszą świętą pojechałem na Jasną Górę i tam ją odprawiłem w dniu Matki Bożej Śnieżnej 5 sierpnia 1924 roku. Pojechałem na Jasną Górę, aby mieć matkę, aby stanęła przy każdej mojej mszy świętej, jak stanęła przy Chrystusie na Kalwarii. Wyświęcono go na oczach matki. I tak już było dalej. I te oczy, najpiękniejsze i najwierniejsze, zawsze za nim podążały. Kardynał Wyszyński czuł, że Maryja jest zawsze przy nim. Zapytano go kiedyś, dlaczego z pierwszą mszą świętą przyjechał na Jasną Górę. Przecież pierwszą mszę powinien był odprawić w swojej rodzinnej parafii. A on odpowiedział tak: dlaczego przyjechałem z prymicją na Jasną Górę? A raczej, dlaczego przywiozła mnie na Jasną Górę moja siostra? I odpowiada: zapewne dlatego, że wychowaliśmy się w naszej rodzinie domowej w głębokiej czci do Matki Bożej. Moja matka odwiedzała Wilno, Ostrą Bramę, a mój ojciec Jasną Górę. Później toczyli nieraz serdeczne rozmowy na temat skuteczności przyczyny tej, co jasnej broni Częstochowy i w ostrej świeci bramie. Urodziłem się w domu rodzinnym pod obrazem Matki Bożej Częstochowskiej i to w sobotę, żeby we wszystkich planach Bożych był ład i porządek. Całe moje życie tak wyglądało. Po święceniach kapłańskich w kaplicy Matki Bożej w katedrze włocławskiej uważałem za rzecz najbardziej właściwą przybyć na Jasną Górę, choć sił brakowało.
Tak zaczęły się moje drogi. Prowadziły po śladach, które wydeptała Maryja, idąc przede mną jak światło, gwiazda, życie, słodkość i nadzieja, jako wspomożycielka w ciężkiej sytuacji, niemalże pielęgniarka i karmicielka. I dodaje, zawsze ufałem, że wspomoże mnie Maryja. Cześć moja dla Maryi rozwijała się powoli. Tajemnicę tej czci jeszcze lepiej odczułem, gdy nawiedzając swoją rodzinną parafię w Zuzeli, zobaczyłem ten sam obraz Matki Bożej Częstochowskiej, przed którym modlili się moi rodzice. Obraz ten jest do dziś czczony w świątyni, chociaż ucierpiała ona czasu ostatniej wojny bardzo wiele. Oblicze matki zostało nietknięte. Wydawało mi się zawsze, że tej dziedzicznej czci rodzinnej trzeba dochować wierności. Pięknie uczy nas kardynał Wyszyński miłości do Matki Bożej. Nazywa ją dziedziczną, bo my, Polacy, my, chrześcijanie, tę miłość do Maryi mamy niejako w genach. Mówiąc współczesnym językiem, jesteśmy zaprogramowani na Maryję. Kardynał Wyszyński dobrze to czuł. I może właśnie dlatego na fundamencie swojej osobistej, maryjnej pobożności zbudował głęboką więź całego polskiego narodu z Bogu Rodzicą. Maryja stała się programem życia nie tylko samego prymasa, ale także wielu z nas. I często nawet nie wiemy, że zawdzięczamy to w dużej mierze księdzu prymasowi. Ja pamiętam, jak Matka Boża w kopii obrazu jasnogórskiego nawiedzała parafię naszej kaliskiej diecezji. Jak zaglądała do każdej parafii, niemalże do każdego domu, ale to, co utkwiło mi najbardziej w pamięci, jak wielu ludzi wychodziło, by spotkać się z Maryją. Byli nawet tacy, którzy rezygnowali z urlopów, z wyjazdów, bo przybywa do nas Matka Boża. I wszystkich nas gromadziła. To było takie niezwykłe i w jakiej wielkiej mierze odpowiadające temu zaprogramowaniu na Maryję. Gdzieś w głębi serca czujesz to, bracie i siostro, że bez Maryi ani rusz.
Kardynał Wyszyński często odkrywał swoją duszę w tej relacji z Matką Bożą. Pisał tak: zawsze, gdy jest szczególnie ciężko, gdy ciemności ogarniają ziemię, a słońce już gaśnie i gwiazdy nie dają światłości, trzeba wszystko oddawać Maryi. Wiemy, że kardynał Wyszyński doświadczył tego osobiście, gdy w trudnych komunistycznych czasach musiał zmagać się z licznymi trudnościami, nie tylko kościelnymi, ale także osobistymi. Wtedy szukał ratunku i pomocy u Matki Bożej, która nie zawiodła go we wcześniejszych trudnych doświadczeniach życiowych. W tym czasie dojrzewała w nim myśl o oddaniu się w jej niewolę, aby tym aktem zaufania i pokory wyprosić u Jezusa wolność dla Kościoła w Polsce. Uczynił to niedługo po swoim uwięzieniu. Zawierzenie się Matce Bożej było tajemnicą jego życia i strategią służby biskupiej. Samo uwięzienie prymasa było dla niego czasem oderwania od Kościoła, czasem szczególnego cierpienia fizycznego, ale jeszcze bardziej cierpienia duchowego, kiedy nie mógł być narzędziem w ręku Pana Boga dla prowadzenia powierzonego sobie narodu ku zbawieniu. Gdy czytamy jego zapiski więzienne, w wielu miejscach ksiądz prymas mówi o swoim cierpieniu, największym duchowym cierpieniu, że nie może być ze swoim ludem, zwłaszcza w czasie świąt czy ważnych wydarzeń religijnych. Ale mimo tych trudności, bez wątpienia, ten czas uwięzienia był w jakiś sposób czasem łaski, w którym utwierdził się w swojej więzi z Matką Bożą. Ksiądz prymas Maryję spotkał w więzieniu. Wspomina: wydaje mi się, że najbardziej bezpośrednią mocą w moim życiu jest Maryja. Przez szczególną tajemnicę, której w pełni nie rozumiem, została ona postawiona na mej nowej drodze. W więzieniu złożył akt osobistego oddania się Matce Bożej. Modlił się tak: Postanawiam sobie mocno i przyrzekam, że Cię nigdy nie opuszczę, nie powiem i nie uczynię nic przeciwko Tobie. Nie pozwolę nigdy, aby inni cokolwiek uczynili, co uwłaczałoby czci Twojej. Oddaję się Tobie, Maryjo, całkowicie, w niewolę, a jako Twój niewolnik poświęcam Ci ciało i duszę moją, dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych uczynków moich, zarówno przeszłych, jak obecnych i przyszłych, pozostawiając Ci całkowite i zupełne prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku, co do mnie należy według Twego upodobania, ku większej chwale Boga w czasie i w wieczności. Taki akt zawierzenia znajdujemy w zapiskach więziennych księdza prymasa Wyszyńskiego. Wydaje się, że był to kulminacyjny moment w maryjnej drodze księdza prymasa. Świadczą o tym słowa wypowiedziane tuż przed śmiercią. Jestem całkowicie uległy woli Ojca i woli Syna, który sam jeden ma wieczne kapłaństwo i je przydziela oraz przekazuje innym. Jestem uległy wobec Ducha Świętego, dlatego że moje życie wewnętrzne było w Trójcy Świętej. I jestem ufny wobec Matki Najświętszej, z którą się związałem w więzieniu w Stoczku i wszystko przez jej dłonie składałem na chwałę Trójcy Świętej. Związałem się z Maryją w więzieniu. Zostałem wyświęcony na jej oczach i związałem się z nią w więzieniu. Zobaczcie, że w swoich ostatnich słowach kardynał Wyszyński mówi o jakże intymnym związku z Maryją, który rozpoczął się w momencie złożenia osobistego aktu zawierzenia. Wspomina też o tym, że od tego momentu wszystko czynił przez pośrednictwo Maryi. Okres uwięzienia był dla prymasa czasem życiowych rekolekcji. To, co dokona po powrocie do Warszawy, można powiedzieć, będzie owocem tego czasu spędzonego w zamknięciu. To tam kardynał Wyszyński dojrzał do decyzji, aby samego siebie i cały naród oddać pod opiekę Maryi. Więcej, nawet w niewolę dla dobra Kościoła. Miłość wyzwala i tylko człowiek, który kocha, może posunąć się do takich rzeczy.
Relacja z Maryją, bycie jej niewolnikiem nie oznacza, kochani pielgrzymi, jakiegoś wewnętrznego zniewolenia, wręcz przeciwnie. Czyni człowieka jeszcze bardziej wolnym, jeszcze bardziej odważnym, jeszcze bardziej bezkompromisowym i jeszcze bardziej ludzkim. Pomyśl, by dzisiaj oddać się Maryi, oddać jej wszystko, całe swoje życie, swoje lęki, swoją przeszłość, przyszłość i swoje dziś. I może na zakończenie tej konferencji to właśnie uczyńmy, tym znanym nam wszystkim aktem oddania. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna, i zawsze zwyciężasz. Amen.